Siemanko, ja jestem JJayJoker. Um, I to jest szybki news oraz pewna propozycja i po trochę prośba chyba też taka dla was. Uwaga! Um, teraz niedługo będzie e, konwent, który nazywa się Falcon. E, Falcon to, to jest konwent e, fantastyki i tak dalej. Um, wszelkiego rodzaju bitewniaki, D and D, um, ale również gry wideo. Um, z tego co słyszałem, to po trochu manga też jakaś tam też jest manga anime trochę. Um, sporo ogólnie. Ja na przykład jestem teraz zainteresowany tym, że to będzie też y, Gwiezdne Wojny, tak więc Star Wars, ja jestem ukrytym fanem Gwiezdnych Wojen. Um, to więc zapraszam was serdecznie, ja będę e, na Falconie. Mm, żebym was nie okłamał co do daty, to jest dziesiątego trzynastego listopada dwa tysiące jedenasty rok e, w Lublinie. Jeżeli byliście na Nejiro trzy, to jest w tej samej szkole co Nejiro trzy, to samo miejsce, tak więc jeżeli byliście na Nejiro, macie ułatwione teraz tak naprawdę połowę drogi, bo już wiecie dokładnie co i jak. E, Ja tam będę, e, będzie tam królik, którego widzieliście pewnie na filmie moim z Nejiro i tak dalej. Dudul będzie. Ehm, tak więc no może być naprawdę bardzo fajnie. Um, polecam wam też, y, taka sprawa jest. To jest po trochu prośba, po trochę propozycja. Jeżeli teraz myślicie, no fajnie pojechałbym, ale nie za bardzo mam kasę i tak dalej, y, nie mam problemu. Otóż, Falconowcy potrzebują was. Potrzebują was, tak. Chodzi o to, że po prostu potrzebują kogoś do pomocy przy organizacji i tak dalej. Um, tak więc jeżeli e, nie macie kasy na przykład na sam Falcon, wystarczy, że z, z, zarobicie sobie na dojazd, poprosicie rodziców, wybłagacie, weźmiecie, nie, nie kupicie piwa czy tam e, chipsów w szkole i można jechać sobie spokojnie mm, na konwent. E, obsługa dodatkowo ma zapewnione tak: wejście, e, koszulkę falconową z Afriko i jakieś tam podstawowe wyżywienie w wersji basic, e, czyli tam jakieś, nie wiem, chyba kanapki, nie wiem, czy tosty, coś takiego, takiego bardzo e, podstawowego, ale wystarczy do przeżycia. Tak więc jest taka propozycja dla was. E, wszystko, wszystkie informacje, jakie możecie potrzebować, znajdziecie na stronie e, Falconu. E, link do strony Falconowej jest w opisie filmu, który znajdziecie na dole pode mną. E, zapraszam was serdecznie, ja tam będę, e, tak więc będzie mój kapelusz, to, to już jest zajebisty powód. E, nie, tak naprawdę no, mi się wydaje, że to, to będzie tak naprawdę mój pierwszy konwent y, fantastów, um, ale, ale jestem przekonany, że na pewno będzie e, bardzo fajnie. Ja po części jadę tak naprawdę dla, dla, dla socjalu, tak, tak więc sobie poznać znowu więcej osób zajebistych i tak dalej. Um, polecam. No i chyba to by było na tyle. No naprawdę fajnie, zajrzyjcie sobie na stronę, zobaczcie, jakie tam są, powiedzmy, um, atrakcje zapewnione, y, jakie są zapowiedziane i tak dalej. Um, Może być naprawdę ciekawie. Ja jadę, tak więc Dudul chyba też będzie. Jeżeli chcecie pogadać, tak jak poprzednio mówiłem, podchodzić, gadać i tak dalej. Jeżeli po prostu interesuje was fantastyka, D and D, Gwiezdne Wojny, też zapraszam was serdecznie, może być naprawdę interesująco. Poza tym ta szkoła, w której jest to organizowane, jest naprawdę świetnie przygotowana, jest normalnie idealna do tego, aby tam były konwenty, a więc sale są multimedialne, ład projektorów jest masa um, i tak dalej, i tak dalej. No, także to było chyba na tyle. Wsio, tak, no chyba to tylko tyle miałem powiedzieć. Że jadę i w ogóle, że jest, kiedy i o pomocy, no i tyle. Yy, no. Sorry, że taki zblazowany jestem w tym momencie, ale po prostu wróciłem świeżo teraz do domu. Miałem sporo spraw, spraw do załatwienia i tak uznałem, że po prostu muszę to wrzucić szybko, żebyście mieli czas na zastanowienie się i tak dalej, i tak dalej. Um, tak więc jeszcze raz serdecznie zapraszam. Do zobaczenia na Falconie, do usłyszenia w moich filmach. Być może nagram jakiś reportaż. Um, wydaje mi się, że tym, zrobię nie, tym razem zrobię nieco inny reportaż, ale to się jeszcze zobaczy. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, trzymajcie się i yo! Czułkiem. Na razie.